Cześć, tutaj vdr, witam was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj 50TP Prototype malowany w policyjne barwy, <laughs> jak widzicie, żebyście nie byli zdziwieni. Gram sobie tym czołgiem w ostatnim tygodniu dość dużo, ponieważ jest to wydarzenie urodzinowe World of Tanks, no i trzeba tam robić misję odpowiednimi typami czołgów, no i u mnie w tym przypadku padło na 50 TP i właśnie tym czołgiem sobie jeżdżę. Wyposażenie tego czołgu, którego używam, widzicie w tym momencie na ekranie. To jest turbo, dosyłacz i stabilizator. Oprócz turbo mam jeszcze taki zestaw z ulepszonym celowaniem, ale szczerze używam go dość rzadko, jednak to turbo jest według mnie tutaj zdecydowanie lepsze, pozwala temu czołgowi, jak widzicie, rozpędzić się do 40 na godzinę, a to już jest całkiem niezła prędkość jak na czołg ciężki i można się dzięki temu w miarę sprawnie poruszać po mapie. Mamy mapę studzianki, losowanie na ósme tiery same, no i jedziemy sobie na prawo, jedziemy sobie na tak zwany rów Alicji po to, żeby go zdobyć, jakkolwiek źle to brzmi. Taki był plan, żeby wjechać od razu agresywnie do środka i zająć sobie tą środkową część mapy, ponieważ ona jest bardzo, bardzo ważna, kluczowa wręcz do tego, żeby potem móc zdominować drużynę przeciwnika i wygrać sobie bitwę, więc jadę sobie agresywnie, widzę, że koło mnie jest M3Y, widzę, że T44 podjeżdża, no ale też T44 już się zatrzymuje i teraz jest bardzo ważny moment, kiedy musicie zdecydować, czy wjeżdżacie, czy nie wjeżdżacie. Ja postanowiłem wjeżdżać, ale skapnąłem się, że chyba to nie jest najlepszy moment. Naprawdę teraz już dużo farta, bo dużo czołgów się ode mnie odbiło, ale i tak cały czas dwie suki strzeliły, Renegade, Scorpion, no zostało mi tylko 600 punktów wytrzymałości, więc no niestety zapowiadało się na to, że ta bitwa nie będzie najlepsza, ale jak to bywa często, jeżeli stracicie bardzo dużo HP na początku swojej bitwy, no to potem zaczynacie grać trochę mądrzej i szanować te swoje punkty wytrzymałości. No i do tego za chwilkę przejdziemy. Za chwilkę zobaczycie sobie, jak ta bitwa się będzie dalej rozgrywała, natomiast ja chciałem powiedzieć wam, że 50 TP jest naprawdę całkiem przyjemnym czołgiem cały czas. Jakiś czas u mnie był sobie w garażu, nie był przeze mnie użytkowany, że tak powiem, ale ostatnio z powodu tego eventu go wyciągnąłem i sobie nim coraz więcej gram. Udało mi się dobić do 90 bodajże 2% chyba marka, więc jest to całkiem, całkiem niezły wynik. Udało się już sporo na tym czołgu nastrzelać. No i to jest taka maszyna, która potrafi naprawdę zaboleć przeciwnika. Jeżeli macie strzał, potrafi też coś odbić, bo ten pancerz też na nim jest całkiem niezły. Oczywiście ma swoje weak spoty. Jeżeli ktoś wie, gdzie strzelać, to będzie do was w stanie wam zadawać tutaj obrażenia. Natomiast jest to całkiem przyzwoita maszyna. Może nie jest taka dobra jak Lisek CS52, no, który jest po prostu bardziej mobilny i bardziej uniwersalny, natomiast 50TP również daje jak najbardziej radę. No co teraz robimy? Teraz się wycofałem, to jest generalnie bardzo dobre miejsce na taką troszkę pasywną grę z tej strony. Macie strzał na środek, możecie się wychylić w każdej chwili, strzelić sobie po linii drogi. Również dodatkowo, jeżeli tutaj na samym południu czołg wyjeżdża gdzieś z rzeki i próbuje spotować czy strzelać, to też macie na niego strzał. Generalnie jest to całkiem niezła pozycja. Jesteście trochę osłonięci tymi budynkami. Oczywiście warto wiedzieć o tym, że one są zniszczalne, więc jeżeli ktoś do was zacznie tutaj pruć, to potem może już to nie być taka fajna pozycja, ale na początek myślę, że ona jest całkiem przyzwoita. Ja sobie próbuję znaleźć w tym momencie, zblindować tego Elca, strzelam gdzieś po takich standardowych krzakach, no i tak naprawdę popełniłem błąd, bo ten Elc stoi w tym krzaczku na środku, gdzieś tutaj, gdzie jest rozwalony wcześniej czołg kołowiec. Więc gdzieś prawdopodobnie tam jest ten Elc, no ja sobie tutaj dalej przeszukuję te krzaki, myślałem, że może koło tego budynku, bo zobaczcie, że tutaj też można strzelić, jak się dobrze ustawicie. O, cofniemy się, to widzicie koło tego budynku, tutaj też czasem lighty sobie wjeżdżają w to miejsce, no a Elc się teraz zaświecił na środku, więc on znajduje się na środku i z tamtej strony sobie próbuję spotować. Wracając do bitwy, no mam 3-0 na razie, no właściwie nie 3-0, bo jeden strzał od Suki odbiłem, gdyby nie to, to już by było po mnie, bo już 318 HP tylko po tym strzale od Muca ze środka, no ale widzę, że moja drużyna zaczyna atakować, więc ja postanawiam troszkę ją poobstawiać tutaj od góry. Nie mam zamiaru zjeżdżać na dół, ponieważ na pewno będę pierwszym celem, czy jednym z pierwszych celów, do którego będzie przeciwnik strzelał. Do tego mogę się zaświecić po drodze i dostać od tych tereków ukampionych w bazie, więc ja sobie zostaję na razie troszkę z tyłu i próbuję po prostu obijać czołgi, które ewentualnie chciałyby zjechać tam na dół i pomóc drużynie przeciwnej. O, tutaj bardzo, bardzo <laughs> obrzydliwe trafienie z M40 prosto w sukę, która zostaje po 600 punktach wytrzymałości, zabraniu jej 600 punktów wytrzymałości, odesłana do garażu. Więc no, nie jest raczej zadowolony. No i się zaświeciłem, znowu ten Elc wyjechał na moment, zaświecił mnie. Móc z tego chciał skorzystać, na szczęście mu się nie udało, więc cały czas te moje skromne, bo skromne, ale jednak 318 HP na koncie. No i drużyna zaczyna mi się pomału wysypywać też w środku, jak widzicie, tutaj ta drużyna zostaje pomału niszczona. No i postanawiam teraz zjechać sobie na dół. Widzę, że ten Indian Panzer raczej nie będzie wyjeżdżał, tam jest gdzieś Su-130, więc ja postanawiam skrócić. To jest bardzo ryzykowne, no ale musimy zacząć podejmować jakiekolwiek ryzyko, dlatego że jest 5 do 6, to z tej strony za bardzo nie korzystamy, więc podjeżdżam sobie bezczelnie, wiem, gdzie mniej więcej stoi ten mus, spróbuję go może trafić na ślepo, nie wszedł ten strzał, natomiast jeżeli nie podjedziecie za blisko tego kościoła, no to czołgi, które są za nim, nie będą was świeciły na proxy, więc warto o tym wiedzieć, że tu jest na tyle miejsca, żeby sobie po prostu wyjechać i strzelić bezpiecznie, natomiast no, cały czas trzeba mieć w głowie, że jeżeli ktoś tam gdzieś zerknie zza rogu, no to was pewnie zaspotuje. Wyjeżdżał sobie na sukę, już haek załadowany, już burzak załadowany. Myślałem, że ten Su się cofnął, ale spojrzałem w tym momencie na mapę, z tego co pamiętam. Ta bitwa była wczoraj w ogóle, więc jeszcze całkiem nieźle pamiętam.
że to jest drugie SU, po prostu, bo dwa do mnie strzelały, więc drugie może tutaj cały czas stać. No i rzeczywiście jest ustawione, wcelowane, bardzo, bardzo ładny strzał z HK, 553 uszkodzenia, dalej sobie te haczki zostawiam, bo tu jest dużo miękkich czołgów, może uda mi się jeszcze raz tą sukę machnąć tutaj, więc wyjeżdżam do niej, gram na wieżę, mam niezłe opuszczenie armaty, udaje mi się odbić ten strzał od niego, no i znowu 531, zobaczcie, prawie zniszczone Su na dwa strzały, niestety RNG tutaj troszkę nie polosowało, ale za chwilkę został dobity przez AMX CDA, kolejny Su, teraz już na takim odjeździe lekko udało mi się go trafić, prawie 500 punktów wytrzymałości, no i bardzo szybko te obrażenia, które miałem po prostu żadne w tej bitwie, zostają nadrobione przeze mnie, już jest całkiem, całkiem nieźle to wygląda, 2000 uszkodzeń. Teraz przyjeżdża sobie S1, też trafiona z HK, to był ostatni HK, który mam w ogóle, więc teraz już tylko zwykłe pociski goldowe, no ale 4 strzały, 4 z przebiciem, naprawdę miło strzelać się z HK-ów, jeżeli akurat sprzyjają temu okoliczności, a w tym przypadku tak właśnie było. Arta nie trafia mnie w tej chwili, na szczęście przerzuciła ten swój pocisk leciutko, bo tutaj mógłbym naprawdę mocno zebrać, no i musimy sobie dalej radzić. Dobrze, że ta Su-130 jest za nami, gdzieś tam ustawione. Oho, chyba mi się skończył rozpakowywać stary wocik, tak mi się wydaje. Ale to nic, <laughs> to było w tle. W międzyczasie S1 odstrzelona, no i dalej mamy tutaj Su-130. Indian Panzer również spadł od drużyny przeciwnej, no ale cały czas jesteśmy tutaj zamknięci. 8 do 11, niestety cała mapa już oddana, zamykamy się na jednym skrawku na południowo-zachodniej części mapy. No i muszę coś pokombinować tutaj. Najlepiej byłoby to Su-130 skończyć wreszcie i mieć go z głowy. No niestety S1 odstrzeliwuje nam Indian Panzera, więc ja zostaję sam. Praktycznie mam bardzo mało punktów wytrzymałości, no ale jest szansa na to jeszcze, żeby coś zrobić. Su wyjeżdża, niestety nie trafiam go i spróbuję jak najszybciej zjechać na dół po to, żeby mnie tutaj nie trafił. Udaje mi się to, no ale Muc atakuje mnie przez środek, no i teraz będzie się działa magia, bo teraz jest ten moment w każdej bardzo dobrej bitwie, gdzie potrzebujecie troszkę szczęścia, czyli żeby czołgi od was się odbiły, żeby nie trafiły, żebyście zebrali za zero. Ładne trafienie w Muca, ale bardzo, bardzo niskie losowanie. No tego Muca mogłem tutaj spokojnie skończyć, jeżeli by mi polosowało, no ale Su-130 wyjeżdża bezczelnie, ja się bujam prawo, lewo, bujam, udaje mi się odbić ten pocisk, skończyć tego kolegę, no ale jeszcze Muc pozostaje, on będzie miał jeszcze jedną szansę, żeby do mnie strzelić, odbija się na szczęście, no i teraz już jest sprawa po mojej stronie, ja będę miał przeładowane i jeżeli uda mi się dobrze przycelować, dobrze strzelić, a ten Muc pokaże mi gdzieś tutaj właśnie swoją wieżę, no to sprawę uda się rozwiązać pomyślnie dla mnie. 3400 już nastrzelane. No i w końcu AMX CDA postanawia przyjechać, trochę pomóc na blisko. Ma punkty wytrzymałości, może jakieś strzały przyjąć i może zagrać agresywnie, więc to ważne. No i co teraz zrobić? Jak S1 wyjąć, jak zaatakować te czołgi? Mamy miejsca trzeciego, mamy Skorpiona G. Wiem, że ten Skorpion G na początku bitwy znajdował się gdzieś w okolicach bazy na tej górce, natomiast Nie wiem, gdzie jest teraz. Minęło 9 minut od początku bitwy, więc może być wszędzie. Chciałem tą S1 wyświecić. Widzę, że Skorpion zaświecił się, idzie po nasze 130. No a ja wyświeciłem tą S1 po to, żeby być może ktoś zadał jej uszkodzenia. I za chwilkę, z tego co pamiętam, dostanie ta S1 strzał. Właśnie tak się stało. No a ja próbuję uciec po prostu na drugą stronę. Próbuję, widzę, że Skorpion G poradził sobie z suką. S1 jest tutaj i z trzeci jedzie sobie rowem Alicji, więc ja będę próbował uciec na wschodnią część mapy, czyli na część mapy przeciwnika, po to, żeby zaskoczyć ich takim manewrem. Spodziewam się, że nie będą się tego oni spodziewali, więc przejeżdżam na drugą stronę i przede wszystkim będę chciał zapolować na tego Skorpiona G. Myślę, że on jechał tak rozpędzony tutaj na pewniaka zupełnie, że będzie dalej tutaj atakował. No i tak się właśnie dzieje, ale trafia mnie w gąsienicę. Strzelił do mnie, miał szansę mnie zniszczyć, ale trafił mnie w tą zewnętrzną gąsienicę. Nie wszedł mu ten strzał, więc ja mogłem tutaj zadać uszkodzenia. No a teraz musimy znowu znaleźć sobie jakiś przestrzał na kogoś. Znowu muszę zniknąć na chwilę, znowu muszę przejechać w inne miejsce, po to, żeby przeciwnicy się mnie nie spodziewali. Pamiętajcie o tym, że w takiej sytuacji, kiedy jest mało czołgów na mapie, najważniejsze jest to, żebyście zrobili odpowiedni manewr i zmylili przeciwnika, żeby nie wiedział, gdzie jesteście. Wiem, gdzie jest IS-3, zobaczcie, wyjeżdżam na niego, strzelam. RNG trochę pomogło, bo to działo nie jest aż takie celne, aż takie fantastyczne w strzelaniu tego typu pestek, no ale wchodzą te strzały, więc niech będzie. Teraz Skorpion G, którego tam szachuje AMX CDA i liczę na to, że ten Skorpion G popełni błąd, cofnie się troszkę za daleko, no i właśnie to robi w tym momencie, zostaje zniszczony, więc bardzo ładna współpraca z tym AMX-em CDA, na szczęście on tutaj podjechał w porę, był w stanie odwrócić trochę uwagę przeciwników i dzięki temu sobie tutaj wyeliminowaliśmy te czołgi, które były na środku, no jeszcze S1 nam pozostaje. Natomiast ja nie chcę jej szukać za bardzo, bo mam małe szanse na to, żeby ją wyświecić wcześniej, no chyba że gdzieś tam za rogu wyjadę, ale i tak mimo wszystko ona ma na tyle dużo punktów wytrzymałości, że po prostu będzie mnie w stanie zniszczyć. Nawet jeżeli ja bym strzelił pierwszy, to ona prawdopodobnie przeżyje i będzie w stanie do mnie strzelić, więc jadę sobie szukać artylerii w tym momencie. W ogóle to było dziwne, że ta artyleria nie strzelała w tej końcowej fazie bitwy, w tych ostatnich 3 minutach powiedzmy, dlatego że spokojnie myślę mogła mnie zdjąć, zwłaszcza jak się chowałem po tej wschodniej stronie budynków, no to ona miała piękny wrzut, bo ja nie byłem w żaden sposób schowany przed nią. Natomiast wydaje mi się, że albo jest AFK, albo zwyczajnie skończyła jej się amunicja, tak też może być. Tak czy inaczej, ja z tego staram się <laughs> skorzystać i dzięki temu, że ta artyleria do mnie nie strzelała, no to jestem w stanie w ogóle kierować tą bitwę i próbować ją wygrać. Więc jadę sobie krzakami, próbuję znaleźć artylerię. Tutaj też może być problem z nią taki, że ona ma bodajże 400 punktów wytrzymałości, więc niekoniecznie musi mi polosować na nią obrażenia i wtedy ona będzie miała dużą szansę na to, żeby mnie zniszczyć, jeżeli jednak rusza się, żyje i ma amunicję.
Tego oczywiście nie wiedziałem w tym momencie, a ona się teraz zaświeci, jak wyjadę. O, zaświeciła się 400 punktów wytrzymałości jeszcze. Niestety ona mnie była w stanie wyspotować, ale zobaczcie, nie reaguje, zupełnie się nie rusza, więc wychodzi na to, że ta artyleria była po prostu AFK.
Referencie.
Jeszcze jej w gąsienicę strzeliłem po to, żeby nie mogła się do mnie obrócić, żeby nie mogła mi oddać, no ale to już było niepotrzebne. Więc zostaje nam jeden zawodnik, 14 do 13, jedna S1, AMXTDA, który całkiem nieźle sobie teraz jedzie dookoła. Trochę to jest ryzykowne z jego strony, ponieważ ta S1 może być wszędzie ukampiona tak naprawdę, wszędzie ustawiona, no ale na razie żyje kolega i wyświecił nam tego AMX CDA. Przepraszam, tą S1, która wyjeżdżała sobie akurat na otwarte pole, no i we dwóch byliśmy ją w stanie skończyć. 15 do 13, rewelacyjna bitwa, bardzo fajny wyciąg i to tak naprawdę na 300 HP, bo kiedy zacząłem tutaj grać, zacząłem robić jakiekolwiek uszkodzenia, to miałem tylko i wyłącznie 300 punktów wytrzymałości, 4916 nastrzelane, 7 fragów. Szkoda, że nie było tego ósmego, warto byłoby mieć tego Radleya Waltersa, no ale nie będę narzekał, bo bitwa była świetna i myślę, że mam nadzieję, że wam też się ta bitwa podobała. Jeżeli wam się podobała, no to napiszcie w komentarzach. Jeżeli macie 50 TP, to też napiszcie, co o nim sądzicie i na jakim wyposażeniu gracie na tych czołgach. No a ja tradycyjnie zapraszam was na naszego Discorda, tutaj jakby to powiedzieć, społecznościowego, na moje streamy na Twitchu, no i oczywiście na Instagrama również, bo zostałem jakiś czas temu instagramerką, więc możecie jakieś fajne foty pooglądać. Tymczasem, borem lasem, linki znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Trzymajcie się, pa pa.